Witamy z boxing news kropka p l, Polska Ronda Rousey, Agnieszka Niedźwiedź, witam.
Witam.
Jak ci się podoba na obozie Linke Gold Team w Kołobrzegu?
E, Bardzo mi się podoba, jest świetna atmosfera, e, świetni trenerzy, poziom jest naprawdę wysoki.
Jak oceniasz swoją rywalkę, z którą się zmierzysz na gali w Szkocji?
E, Na razie jeszcze nie oceniam, bo rywalka mi wypadła, złamała sobie nos i jak na razie no, nie mam pojęcia, z kim się będę biła.
Mhm. A czy są już jakieś zawodniczki, czy raczej propozycje zawodniczek, z którymi możesz się zmierzyć na M M A Attack cztery?
E, tak, o ile mi dobrze wiadomo, już jest wybrana zawodniczka i teraz chyba trzeba ją tylko zakontraktować.
Mhm. Powiedz mi, jak oceniasz nie kobiece M M A, tylko właśnie wzrost popularności tego, bo w ciągu dwóch lat no, hype na tą dyscyplinę kobiet wzrósł do niewyobrażalnych rozmiarów.
No wydaje mi się, że to kobiece M M A rośnie coraz bardziej w siły. Wydaje mi się, że t-, przez to, że Ronda teraz jako pierwsza kobieta zdobyła pas w U F C, to też jakoś tam nakręciło to kobiece M M A.
Oglądałaś już swoją, swoją walkę z Claudią Apenit? Jeśli tak, to jak uważasz, jakie błędy tam popełniłaś?
No, błędy pewnie były w stójce, jak to zwykle bywa. Mm, nie trzymałam tak dobrze gardy, troszkę się tam pogubiłam w walce, no ale wydaje mi się, że na tym obozie i wcześniej w klubie, e, nadrobiliśmy trochę ten boks i teraz będzie tylko lepiej.
Mhm. Jesteś polską, pierwszą polską zawodniczką w Cage, w Cage Warriors. Opowiedz o kulisach właśnie dostania się do, do tej organizacji.
E, e, menadżer załatwił mi w sumie ten kontrakt. E, jak się o tym dowiedziałam, bardzo się ucieszyłam. Chociaż na początku nie wiedziałam nic o tej organizacji, ale tam mi wytłumaczyli, co i jak to będzie wyglądać, no i bardzo się z tego powodu cieszę.
I ostatnie pytanie, czy jest, czy jest jakaś zawodniczka z Polski lub ze świata, z którą bardzo chciałabyś się zmierzyć?
E, chciałabym się bardzo zmierzyć z Rondą Rousey i mam nadzieję, że w przyszłości to się uda.
Dobra, to, to, to z tym optymistycznym akcentem dzięki za wywiad. Jeśli chcesz kogoś, kogoś pozdrowić lub komuś podziękować, to jest ta, ta chwila.
E, chciałabym podziękować bardzo moim sponsorom, Klinice Testosteronu, Pi-, Pitbullowi, e, portalowi internetowemu, em, Create a, Create a Champions. E, chciałabym podziękować wszystkim ludziom, którzy mnie wspierają i całej rodzinie.
Okej, dzięki.
Dzięki.